Hej kochani, z tej strony Natalia, czyli Wonder Ballerina i dzisiaj zapraszam Was na 10-minutowy, relaksujący stretching przed snem. Usiądź w wygodnej pozycji i zaczniemy od rozciągania naszej głowy.
I've been trying to call.
Do przodu, wróć i do tyłu.
I've been on my own for long enough.
Na spokojnie, starając się zachować maksymalny zakres.
Maybe you can show me how to love.
I spójrz teraz w prawo oraz lewo.
Maybe I'm going through withdrawals. You don't even have to do too much.
Głowa do ramienia.
You can turn me on with just a touch, baby. I look around and since city's cold and empty, no one's around to judge me.
Złap głowę i delikatnie dociśnij.
I can see clearly when you're gone.
Druga strona.
I said, I'm blinded by the lights. No, I can't sleep until I feel your touch.
Kółka barkami do tyłu
I said,
i do przodu. Cały czas na spokojnie, powoli i zachowując maksymalną amplitudę ruchu.
I'm drowning in the night.
Całe ramiona do tyłu
Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
i do przodu.
Ooh,
Sięgnij teraz za ramię i delikatnie dociśnij je w dół.
ooh. I'm running out of time, 'cause I can see the sun light up the sky.
Druga strona.
So I hit the road in overdrive, baby.
Przejdź do klęku podpartego i będziemy naprzemiennie wykonywać końskie siodło.
The city's cold and empty.
Też nie wiedziałam, że to się tak nazywa.
No one's around to judge me.
I koci grzbiet.
I can see clearly when you're gone.
I jeszcze raz końskie siodło
I said,
i koci grzbiet.
I'm blinded by the light.
Przejdź teraz powoli do psa z głową w dole.
No, I can't sleep here till I feel your touch.
Oddychaj głęboko.
I said,
Przejdź do psa z głową w górze
I'm drowning in the night.
i cały czas nie puszczaj odcinka lędźwiowego.
Oh, when I'm like this, you're the one I trust.
I pies z głową w dole.
I'm just walking by to let you know I can never say it on the phone.
Jeszcze raz pies z głową w górze
Will never let you go this time.
i pies z głową w dole.
I said,
Rób teraz malutkie kroczki i staraj się postawić pięty na ziemi.
I'm blinded by the light. No, I can't sleep here till I feel Touch.
Oczywiście ze spokojem. I wysuń prawą nogę do przodu. Możesz zostać tutaj w wypadzie albo położyć kolano na ziemię, jak wolisz.
When I'm like this, you're the one I trust. You're the one I trust.
Wyprostuj nogę z przodu i zrób do niej skłon. Teraz spróbuj złapać nogę z tyłu i rozciągnij powoli mięsień czworogłowy. Wróć powolutku do psa z głową w dole. I jeszcze raz powtórzymy kroczki i zrobimy całą sekwencję na lewą stronę. Przejdź do wypadu. I skłon do nogi. Pamiętaj o miarowym oddechu, to on nadaje tempo temu rozciąganiu. Przejdź do następnej pozycji. Wróć do psa z głową w dole. I teraz, uginając kolana, przejdź powoli do przodu. Złącz ręce i staraj się zawisnąć tułowiem. Zrelaksuj plecy, kark, pozwól, żeby cały Twój tors opadał zgodnie z siłą grawitacji. Możesz poruszyć go na boki czy troszkę pobansować. Staraj się tutaj zrelaksować górę ciała. Usiądź teraz wygodnie i trzymając proste plecy i proste kolana, pochyl się do przodu, robiąc skłon do nóg. Tam, gdzie czujesz leciutki ból, tam zostań. To ma być dla nas tylko relaks na koniec dnia. Spróbuj zadrzeć stopy do siebie, zrobić flex, żeby lepiej poczuć rozciąganie całej tylnej taśmy. Teraz zrelaksuj plecy i z zakrzywionym kręgosłupem postaraj się dotknąć czołem do nóg. Delikatnie. Połóż się na plecach i przyciągnij prawe kolano do klatki piersiowej. Oddychaj głęboko.
Sometimes all I think about is you. Late nights in the Middle of June. Heat waves been faking me out.
Otwórz teraz nogę do boku, starając się, żeby kolano patrzyło w prawą stronę.
So we never think about you and me. But the day I
Zamknij teraz nogę. Patrz się w przeciwnym kierunku na prawą rękę. Pilnuj tego, żeby oba ramiona leżały na ziemi. Kolano wcale nie musi dotykać podłogi.
Never give.
To jest bardzo przyjemne ćwiczenie. Zapleć teraz nogi w koszyczek i przyciągnij je do siebie. Staraj się, żeby prawe kolano patrzyło cały czas do boku, a nie do tyłu w górę.
Heat waves been faking me out.
Wyjdź powoli z pozycji i przyciągnij lewe kolano do klatki piersiowej.
You can't breathe. You say something so loving, but now I gotta let you go. You'll be better off with
Otwórz kolana do boku
I don't wanna be alone. You know it hurts me too.
i zamknij nogę w przeciwną stronę. Pamiętajcie o tym, że oba ramiona leżą na ziemi.
And I say goodbye sometimes.
Rozciągnijcie dobrze udo oraz tułów
Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out.
i zapleć nogi w koszyczek.
Can't make you happier now. Sometimes all I think about is you. Late nights in the middle of June. Heat waves been faking me out. I can't
Powoli wyjdź z pozycji. Złap się teraz za duże palce od stopy i powolutku otwórz nogi do boku. Kolana wcale nie muszą być proste. Ta pozycja nazywa się Happy Baby, czyli szczęśliwe dziecko. I staraj się tutaj leciutko kołysać na boki, otworzyć biodra, ale przede wszystkim zrelaksować.
even when I knew I never could. I know that I can't find nobody else as good as you. I need you to stay, need you to stay. 'Cause
Żeby zakończyć ten trening, możesz złączyć nogi do motylka albo zostać w Happy Baby.
Heat waves been faking me out. I can't make you happy.
Połóż się na bok i powolutku wstań. Bardzo Wam dziękuję za ten trening. Jest on zdecydowanie jednym z przyjemniejszych. Życzę Wam dobrej nocy i widzimy się w następnym. Pa, pa!
I've been trying to call. I've been on my